Witajcie. Dzisiejsza rolka z rancza Radość, Równowaga, Rozwój nadaje Ewa Zalewska-Kamińska, psycholożka, psychoterapeutka i facylitatorka rozwoju w asyście koni. Dzisiaj bardziej mi asystują niż zazwyczaj. Ej, chłopaku, nie przesadzaj. Junior jeszcze trochę czasami jest niegrzeczny i trzeba go ustawić. No właśnie. Dzisiaj chciałam nagrać rolkę o tym, co jest doświadczeniem potrzebnym dziecku, żeby mogło czuć się pewne siebie. Generalnie jest to wyzwanie rodzicielskie, niełatwe, <laughs> które polega na tym, żeby z jednej strony nie chronić dziecka przed rzeczami, które musi oswoić w dorosłości i które musi stopniowo poznawać, zwiedzając ten świat nie tylko w jego różowych i kolorowych odsłonach, żeby ono mogło czuć, że rodzic ocenia je jako zdolne do poradzenia sobie z trudami życia, z prawdą o świecie, z prawdą o życiu, która prędzej czy później to dziecko dotknie. A z drugiej strony musi znaleźć w sobie obrońcę dla tego dziecka w sytuacjach, w których ten świat jest brutalny, zagrażający, niebezpieczny dla dziecka. I znalezienie tej równowagi pomiędzy nadopiekuńczością, chronieniem dziecka przed tym, jakie jest życie, przed tym, z czym będzie musiało stawić sobie samo czoła, wyręczanie dziecka, <clears throat> nadopiekuńczość, a pomiędzy opuszczaniem dziecka w sytuacjach, w których potrzebuje naszej pomocy, opieki, porady. No to jest właśnie znalezienie tego złotego środka i tego <laughs> balansu pomiędzy byciem opiekuńczym, a pomiędzy byciem nadopiekuńczym. I sami słyszycie, że to nie jest łatwe ocenić, co w danym wieku i dla danego konkretnego dziecka będzie wyzwaniem do przyjęcia, do zaakceptowania, do stawienia czoła samemu, bo dzieci są różne, ich możliwości są różne, ich układy nerwowe są różne. Więc widzicie, jak trudno jest znaleźć jeden złoty środek, <laughs> czy jedną złotą metodę na to. Dlatego tak trudne jest rodzicielstwo, bo każde dziecko jest inne i każde dziecko jest tak naprawdę nauczycielem rodzica tego, jak być dla tego konkretnego dziecka wystarczająco dobrym rodzicem. Więc zachęcam Was do tego, żebyście mogli sobie pomyśleć właśnie o szukaniu tej równowagi pomiędzy challenge'owaniem dziecka, stawianiem przed nim wyzwań, a pomiędzy nadopiekuńczością.
I żebyście też mieli poczucie, że to jest trudna misja, zwłaszcza w zakresie tego paradoksalnie <clears throat> bronienia dziecka. Dlatego, bo żyjemy w świecie pełnym przemocy i rówieśniczej, i instytucjonalnej, i w internecie. I my sami nieraz boimy się wejść w konflikt z drugim rodzicem, z nauczycielem, z lekarzem, z autorytetem jakimś, z rodzicem innego dziecka czy z innym dzieckiem. Więc to jest dla nas wyzwanie, jak zachować się w sytuacji, w której idziemy na przykład z dzieckiem w sklepie i ktoś to dziecko niechcący popchnie, ale nie zareaguje, nie powie przepraszam, nie zaniepokoi się, czy nic się nie stało dziecku, czy powinniśmy pozwolić, żeby coś takiego uszło płazem, czy powinniśmy stanąć w obronie dziecka i jakoś zareagować. Tego typu sytuacje się zdarzają i one są właśnie <clears throat> tym wskaźnikiem tego, czy my sami potrafimy stawać w obronie nas samych, tych, których kochamy. I nie jest to łatwe, bo my sami też jesteśmy ludźmi, którzy się czasami boją. Więc zachęcam Was do tego, żeby stawiać czoła przeciwnościom losu i zagrożeniom i potencjalnym agresorom czy krzywdzicielom, żeby udowodnić sobie, że ani Wy nie pozwolicie sobie w kaszę dmuchać, ani Waszym dzieciom nie pozwolicie w kaszę dmuchać i nauczycie Wasze dzieci dbać o siebie, bronić swoich interesów, <clears throat> nie pozwalać robić sobie krzywdy, bo to jest wyzwanie na całe życie. Chronić siebie, dbać o siebie, a jednocześnie zachować zdolność do ufania, że świat nie jest wyłącznie wrogi, nie jest wyłącznie agresywny, nie jest wyłącznie zły. Więc misja trudna, <laughs> ale jest piękna. Piękna jest misja rodzicielska. Także zachęcam Was mocno, żebyście dbali o siebie i o Wasze dzieci i żebyście stawali w obronie siebie i swoich dzieci i nie pozwalali sobie w kaszę dmuchać. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku podcastu Radość, Równowaga, Rozwój.